Witam serdecznie Państwa. Kolejny kwadrans z pasją, kolejne emocje. A dziś gościmy w hotelu Rzeszów, w miejscu, gdzie odbywają się cotygodniowe spotkania członków B N I Pride, największej organizacji zrzeszającej przedsiębiorców z całego świata, organizacji opartej na rekomendacjach biznesowych. A moim dzisiejszym gościem jest humanista, a, a zarazem umysł ścisły, znakomity organizator, już po raz kolejny obdarzony największym zaufaniem przedsiębiorców z całego Podkarpacia, prezes B N I Pride Rzeszów, Piotr Bartoń. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie.
Witam również serdecznie.
B N I pozwala rozwinąć biznes na zasadzie rekomendacji, oparty na wzajemnym doświadczeniu i zaufaniu. Powiedz w ogóle, jak tu trafiłeś?
Jestem człowiekiem, który ma w sobie zakodowany element pomocy innym ludziom. I od, w zasadzie od dziecka zawsze lubiłem pomagać innym, bo jak to powiedział mój przyjaciel, im więcej dajesz, tym więcej masz. I wcale nie chodzi tutaj o, o tą materię, o to materialne dawanie, ale chodzi o to, że człowiek poprzez dawanie samego siebie innym zyskuje przyjaciół, zyskuje, zyskuje osoby, na które może liczyć w trudnych sytuacjach w życiu, zyskuje często, jak ja to nazywam, trampolinę w rozwoju biznesu. Ale też człowiek jest jednym z niewielu ssaków, który został obdarzony czynnikiem takim, który mówi o czynieniu dobra. Z wyboru oczywiście. Czyli mamy w sobie taką, taką moc czynienia dobra, wybierając to dobro i czyniąc go na zewnątrz, dając samych siebie również. I kilka lat temu, gdy idea rekomendacji w biznesie zawitała do Rzeszowa, byłem jedną z pierwszych osób, które, których takie współpra- taka współpraca w biznesie była bardzo bliska i postanowiłem zaangażować się we współudział pierwszej w Rzeszowie grupy rekomendacji biznesowych. Takie rekomendacje działają już od trzydziestu trzech lat w świecie. Obecnie to jest ponad siedemdziesiąt sześć krajów.
W Polsce chyba czternaście, tak, lat?
W Polsce, tak, czternasty rok w Polsce i to jest bardzo idea bliska mojemu sercu też z tego powodu, że ona scala biznes lokalny, czyli pozwala biznesowi lokalnemu łączyć swoje siły, szczególnie w takich miastach jak Rzeszów, gdzie te Relacje biznesowe są bardzo potrzebne do rozwoju. Z drugiej strony założenia B N I są takie, że należą do niego przedsiębiorcy wiarygodni, czyli jest specjalny proces weryfikacji przedsiębiorców, jest specjalny proces weryfikacji tego, w jaki sposób etycznie działają na rynku. W związku z tym przynależność do tej grupy daje też pewną przepustkę, daje też markę B N I, która pozwala na łatwiejsze i lepsze rozwijanie się.
E, właśnie, e, swoją skromnością e, budzisz zaufanie wielu, wielu osób. No, świadczy o tym sam fakt, że zostałeś już po raz kolejny wybrany na prezesa B N I. Kiedyś zapytany, co tak naprawdę jest dla ciebie pasją, bo ja wiem, że pasji masz e, bardzo, bardzo wiele. A powiedziałeś, że pasją jest dla ciebie sam człowiek, a ba, że pasją są dla ciebie ludzie. Rozwiń proszę tę myśl. Już coś zacząłeś mówić, ale tak, tak dokładniej, dogłębniej.
Pasją dla mnie jest człowiek, bo człowiek na dzisiaj ze znanych nam istot jest naj, e, najwyżej rozwiniętą i postawioną istotą na, na, na ziemi. Jeśli chodzi o rozum, możliwość jego wykorzystania, ale jedno, jednocześnie mamy ten element człowieczeństwa, który nie zawsze pielęgnujemy w sobie. I jakby ten, ten element humanizmu, czyli dawania świadectwa, że czyniąc wspólne dobro, możemy być, możemy być jakby bardziej zgodni ze swoim sumieniem, możemy pokazywać innym ludziom, że można dobrze, godnie żyć, że można być uczciwym i też można się rozwijać, można pomagać jedni drugim, powoduje, że pielęgnowanie tego, tego, tej wartości jest dla mnie bardzo ważnym elementem i B N I jest jednym z takich miejsc, gdzie można ten element realizować. Można realizować rozwój biznesu, a jednocześnie można wychodzić na zewnątrz i pomagać ludziom, którzy tego, takiej pomocy potrzebują, czego przykładem była ostatnia inicjatywa naszej koleżanki, która zorganizowała Wigilię dla osób samotnych i biednych. Więc stawiamy też w tej organizacji cele, które mają nie tylko tworzyć biznes, ale też dzielić się tym, co w tym biznesie powstaje, czyli być tym, ty, tym elementem humanitarnym w, w społeczeństwie, ale też tym elementem, tą iskrą dobra, jak ja to nazywam.
E, właśnie, B N I pozwala nie tylko wymienić doświadczenia, tak, ale e, można spotkać tutaj wyjątkowych ludzi, e, którzy dzielą się ze sobą kontaktami, a, ale także pomysłami, doświadczeniem niejako. Powiedz, jak to się ma do realnego rynku, e, do codziennej konkurencji, do tak konkurencyjnego w dzisiejszej dobie rynku, e, do tego przysłowiowego wyścigu szczurów, który już widzimy od najmłodszych lat, kiedy rodzice wysyłają na szereg różnych zajęć swoje najmłodsze pociechy.
Odpowiedzią na ten wyścig szczurów myślę, że jest właśnie B N I. B N I, która Organizacja, która pokazuje nam możliwości współpracy. W B N I tworzą się nowe biznesy. B N I to organizacja o zasięgu ogólnoświatowym, w której każdy członek takiej grupy może jechać w dowolne miejsce na świecie. Na świecie, nie tylko w Polsce, ale na świecie. I szukać relacji biznesowych. Możemy pojechać do Dubaju, możemy pojechać do Stanów, możemy pojechać do Niemiec, Włoch albo do jakiejkolwiek innej krainy na tym globie i poszukać partnerów, których, którzy są nam po drodze, jeśli chodzi na przykład o rozwój biznesu. I to się realnie dzieje. Ponad jedenaście miliardów dolarów to są wyniki przychodów firm tylko i wyłącznie związane z rekomendacjami biznesowymi. Jeśli ktoś pomoże, ty pomożesz komuś, to ktoś pomoże tobie. To jest jakby stara zasada Givers Gain, która obowiązuje w B N I-u. I na tej zasadzie co tydzień, tak jest, i na tej zasadzie biznes, który spotyka się co tydzień po to, żeby się wspierać, może szybciej się po prostu rozwijać.
Dający otrzymuje, tak? E, właśnie, cotygodniowe spotkanie. Tutaj generalnie, prawda, w hotelu Rzeszów, gdzie dzisiaj mamy przyjemność być, przyjemność gościć. E, w ciągu czterdziestu pięciu sekund każdy z członków B N I ma możliwość, aby, e, przedstawić swój wachlarz usług, tak? E, jednocześnie czterdzieści pięć sekund, aby dotrzeć do tak szerokiego grona odbiorców, bo, bo tych członków jest bardzo, bardzo wielu. Jakie masz doświadczenie w tym temacie? Czy rzeczywiście to jest potem adekwatne, kiedy kończy się spotkanie, kiedy zaczyna się, y, szare życie, szara rzeczywistość, kiedy już te kontakty zdołaliście wymienić między sobą, zarekomendować, e, innych, e, bądź siebie? E, jak to się przedkłada na codzienną rzeczywistość?
Główną zasadą B N I-a, czyli rozwój biznesu, polega na tym, że my szukamy swoich, poprzez osoby, z którymi się spotykamy, szukamy sojuszy zewnętrznych, czyli szukamy na przykład dojścia do firm, które są nam po drodze, jeśli chodzi o nasz wspólny biznes. Bo oczywiście to jest instytucja biznesowa, ale to jest tak, że w jednym miejscu, w jednym czasie spotyka się kilkudziesięciu przedsiębiorców, z których każdy posiada określone kontakty, nie tylko w regionie, nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Są przykłady, że ludzie od nas wychodzący z w końcu niezbyt dużego miasta, jeśli chodzi o glob, nagle zaczęli robić kontrakty globalne. Zaczęli docierać do ludzi z innych, z innych części świata i zaczęli rozwijać szybciej swoje biznesy. Więc B N I jest taką pomocną dłonią w wyszukaniu tych, których chcielibyśmy w życiu poznać.
Czy swoją pracę, swoją chęć pomocy innym, bo jak już mówiłam, jesteś świetnym organizatorem, przywódcą, wiem, że wiele osób przychodzi właśnie do ciebie po to, aby zasięgnąć opinii, zasięgnąć porady. Czy możesz rzeczywiście określić, że ta praca w biznesie, mówiąc wprost, czy, czy, czy to rzeczywiście można nazwać, że to jest twoja ogromna pasja? Czy, czy, czy to jest pasja? Czy to wynika z siebie samego? Czy to wynika z potrzeb rynku? Jak byś to tak naprawdę nazwał?
Ta moja pasja bycia człowiekiem, bo to jest wszystko, wystarczy być człowiekiem, to jest chęć i potrzeba pomocy innym ludziom. Chęć i potrzeba to znaczy jestem w stanie zaangażować się w realny problem, który ktoś ma, którego nie potrafi sobie, nie potrafi sobie z nim dzisiaj poradzić, a ja mam taką możliwość, jeśli oczywiście taką możliwość mam, ale jeśli nie mam takiej możliwości, to jest zasada, o której się często mówi, zasada sześciu uścisków dłoni, czyli dotarcia do tych osób, które najbardziej chcielibyśmy, do których najbardziej byliśmy, chcielibyśmy dotrzeć w świecie. Podobno wystarczy sześć uścisków dłoni.
Mamy tutaj ulotkę, tak, która dokładnie przedstawia to, co teraz mówisz. A pod nią jest napisane: promujemy ideę wzajemnej pomocy w biznesie, pomocy opartej na zaufaniu i relacjach.
Tak jest. Tak jest. Ja e, przez wiele lat, e, jakby moja kariera była związana z branżą finansową i od pięciu lat zmieniłem trochę swój profil. E, zająłem się e, działalnością, która w bardzo konkretny sposób pomaga ludziom. Jakby odkryłem pasję do e, budowania idei bezpieczeństwa finansowego rodzin, bezpieczeństwa finansowego firm. E, Zacząłem pracować w jednej z najbardziej etycznych firm świata w zakresie ubezpieczeń życiowych. I gdy ta moja praca okazała się, że jest bardzo spójna z ideą pomocy ludziom, z głoszeniem tego, jak możemy sobie wzajemnie pomagać, jak się wzajemnie zabezpieczać, jak tworzyć rozwiązania, które dają realne poczucie bezpieczeństwa, spokój ducha, bezpieczeństwo finansowe dla zwykłych rodzin, dla, dla biznesu. To łatwiej było mi później przełożyć te wartości również na B N I i na biznes, który tam się spotyka. Ludzie bardzo często tą, tą wzajemną pomoc widzą na realnych przykładach. I takie przykłady tworzą się właśnie w takim środowisku, w środowisku biznesu. To środowisko jest nastawione na współpracę. Tutaj nie przychodzą przypadkowi ludzie. B N I nie jest dla każdego, żeby to też była jasność. B N I jest dla ludzi, którzy mają w sobie tą duszę i chęć pomocy innym, a przy okazji chcą rozwijać samych siebie i swój, i swój biznes.
Podczas cotygodniowych spotkań, bo tam na nich się najwięcej dzieje, tak? A podczas tych spotkań jest możliwość pozyskania nie tylko partnerów biznesowych, ale i takich zwykłych ludzkich przyjaźni. E, czy tak też było w Twoim przypadku? Czy takie przyjaźnie potrafią przetrwać, biznesowe przyjaźnie?
Tak, tak. Oczywiście te przyjaźnie biznesowe, czy te znajomości biznesowe bardzo często przekształcają się na przyjaźnie osobiste, na relacje, na, na wspólne wyjazdy, na spotkania rodzinne. I, i to jest bardzo ciekawa rzecz, że ludzie sobie obcy spotykają się nagle w jednym miejscu, zaczynają się poznawać, zaczynają z sobą wymieniać swoje doświadczenia, zaczynają tworzyć pomysły.
a później te pomysły realizować. I mamy przykłady z własnej grupy, gdzie tworzyły się nowe spółki, nowe przyjaźnie, nowe relacje, gdzie osoby, które niedawno jeszcze w ogóle się nie znały, dzisiaj polecają siebie do swoich bliskich, znajomych i w ten sposób właśnie rozwijają biznes. To jest bardzo szlachetna idea. Dla mnie przynajmniej jest ona bliska mojemu sercu.
Powiedz proszę, kto w świecie biznesu jest Twoim wzorcem? Czy takiego w ogóle masz? A może po prostu bycie sobą, znając Ciebie?
Takim, taką osobą, która kiedyś zainspirowała mnie tworzeniem biznesu poprzez relacje międzyludzkie, poprzez zaufanie do ludzi, poprzez stawianie na ich rozwój, był niestety już nieżyjący twórca mojej poprzedniej firmy, świętej pamięci Leszek Potkański. To była osoba, która niesamowicie miała niesamowity dar łączenia ludzi.
To jest duża umiejętność. Osobiście też znam takie osoby.
I to właśnie ta umiejętność budowania relacji międzyludzkich spowodowała, że jego firma kiedyś, kiedyś lata temu, w której miałem przyjemność pracować przez wiele lat, rozwijała się, bo największym kapitałem w firmie są ludzie.
Powiedz proszę, czy to, co powiedziałeś przed chwileczką, umiejętność łączenia ludzi, czy to się ma niejako... Znam takie osoby, które w momencie, kiedy wpadasz wręcz w depresję i stwierdzisz, że nie da się z tym tematem nic kompletnie zrobić, ta osoba mówi, uś-, y, siadamy i mówi, da się, bo to i to i to jesteś w stanie zrobić, bo kto jak nie ty. Y, takie osoby, rozumiem, też budują cię i takie osoby też znasz. Czy zaliczasz się do takich osób? Właśnie takich osób?
Trzeba by zapytać inne osoby, które są w moim towarzystwie, natomiast ja mam taką, wyczytałem kiedyś taki fragment, który bardzo często traktujemy jako podwaliny naszej kultury, fragment z Biblii, kiedy to była wojna pomiędzy Izraelitami i Filistynami, był Mojżesz, który jakby dowodził wojskami izraelskimi. W momencie, gdy trzymał Mojżesz ręce do góry, to Izraelici wygrywali. Gdy ręce mu opadały, bo brakowało mu sił, to przegrywali. Wtedy podchodzili ludzie do Mojżesza, którzy podnosili mu te ręce i sprawiali, że ta opieka z góry była nad, nad wojskami. I ja dokładnie traktuję też to nasze życie, że w naszym życiu są osoby, które są blisko nas, z którymi na co dzień, na, na co dzień, wokół których żyjemy, z którymi żyjemy na co dzień, które w momencie, kiedy coś w życiu nam się dzieje złego, warto, żeby przyszły i pomogły nam, podniosły nam ten symbolicznie ręce do góry i pomogły przetrwać te najtrudniejsze chwile. I to jest właśnie ten humanizm naszego życia, to jest ta umiejętność pomagania innym w czasach, kiedy jest trudno, bo w czasach, gdy jest dobrze, to wszyscy lgną do nas. Natomiast najtrudniej jest wtedy, kiedy coś się złego dzieje i B N I jest też taką organizacją, która ma pomagać ludziom, ma im pomagać wtedy, kiedy coś złego się dzieje.
Mogę tak długo słuchać o rekomendacjach biznesowych, o biznesie, o Twojej pasji, a niestety nasz kwadrans dobiega, tak sądzę, że minął.
Może dokończymy kiedyś w następnym wydaniu. Ja bardzo dziękuję Tobie, że zechciałeś dzisiaj gościć w kolejnym wydaniu Kwadransu z pasją. Dziękuję za, za te cenne wskazówki dotyczące rekomendacji biznesowych. Czego Tobie życzyć? Jutro, z tego co wiem, są Twoje urodziny. Zatem życzę, abyś swoją pasją zarażał wszystkich wokół. Dziękuję pięknie.
Dziękuję serdecznie. Na koniec taka sentencja, która zawsze jest mi bliska, że dobro wraca. Więc jeśli jakiś przekaz mógłby zostać z tego wszystkiego na podsumowanie, to taki, żeby czynić dobro, bo ono zawsze do nas wróci. Dziękuję serdecznie.
Jeszcze raz dziękuję, dziękuję Tobie, dziękuję Jurkowi Duszko za realizację, a Tadeuszowi Poźniakowi za oświetlenie. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.